Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest gra Paranormal, co się zwie. Wybaczcie, że intra nie nagrałem, ale zauważyłem, że jak włączam nagrywanie, to słyszę jakiś hałas. Ktoś tu łazi gdzieś. Patrzcie! Chcę, żebym tam poszedł. Nie, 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 nie idę tam. Generalnie o co chodzi? Jestem jakimś artystą, którego dom jest nawiedzony, on postanowił to nagrać, żeby udowodnić, że nie oszalał. I chyba pada deszcz na dworze, idziemy zobaczyć. A, dzień dobry, mały kolego. Wow, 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 ruszające się kartony to jest prawie jak Metal Gear Solid, ale mam nadzieję, że nie. Tak, swoją drogą, co miałem powiedzieć? No, mam nadzieję, że to jest taki mój powrót do strasznych gierek. Klucze. Mogę wyjść z domu? A nie, mam wszystko nagrać, dobra. Cześć, kolego. A i w ogóle posiadanie takich dziwnych manekinów w domu to jest trochę niepokojące. Jakieś buczenie słyszę. Wow! No i mamy chyba teraz, wiemy, czemu nasz bohater postanowił nagrać to, tak? Mam nadzieję, że oświetlenie swoją drogą jest wystarczające, bo mam co do niego pewne wątpliwości. Czy ja tam mogę wejść? O! Dobra, ale przypuszczam, że latarka mi bardziej będzie zżerać baterię. Więc... Ej, nic tu nie ma. Po co ja tu wlazłem? Oczywiście, jeśli znacie... Jeszcze raz. Oczywiście, jeśli znacie jakieś fajne horrory, to polećcie. Chętnie pogram. Jest jakaś półka na wino artystyczne chyba. Kosze na śmieci, jakieś półki. No i co, raz się poruszały jakieś pudła i to wszystko? Let me die, tam było coś, okej, trochę niepokojące. No nieważne. Czy ty tu stałeś, mały kolego? Jest jakaś figurka. Ej, nie mogę się ruszać. Ona nie chce na mnie patrzeć. Już taki brzydki jestem. Okej, ma czerwone oczy. Ona ma zeza na lewe oko. Znaczy, z mojej perspektywy lewe, ogólnie to prawe. Dobra, ej, bo się boję zaraz, że mnie zje. Dziwne. Tutaj jest jakiś ten... Już nie pada? No, wcześniej padało, mi się wydawało. Może mi się wydawało tylko. Kuchnia, dobra.
Dźwięk włączania, wyłączania latarki jest irytujący. Mikrofala? Co to było? Ale lodówka głośno chodzi. Co to? Telefon. To było dziwne. Wróćmy do lodówki.
My battery's running low. I should go to bed and charge it overnight.
Aha, powiedział, że ma słabą baterię w komórce. Co to jest? Co to za odgłosy? Ale lata. Okej. Co to jest? Boję się tego. Idę. Uciekaj! Uciekaj! Ej, ciebie tu nie było. Ciebie tu na bank nie było. Fuck.
You've got mail.
O fuck, słaba bateria. On mówi, że muszę iść do łóżka. Łóżko jest u góry? Powiedzcie, że łóżko jest u góry. To jakieś coś? Dobra, jest łóżko. Ej, światła, widzicie? Migają światła tam w pokoju koło kuchni. No i co? Ja w ogóle mam kamerę w kuchni? No nie, nie, nie chcemy wychodzić zaraz. Co to jest? Co to jest? Jakiś... Ej, ja chcę wstać. Ej, czy ja... To byłem ja tam biegałem? W sensie to był model mojej postaci? To nie mi dziwne. O, padało i przestało. Pocieszające, słyszałem jakieś krzyki. <laughs> The fuck. Krzesło mnie chciał zbić. Tak nie może być. Dobra, sprawdźmy, co jest w łazience.
Co to jest za krzyżyk? Wow, wow, wow. Obrócę się i znikniesz, prawda? Ha! Sukces. Kto mi otwarł drzwi? Aż mi ciary przeszły. Fuck. Ej, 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 czemu tu jest wszędzie pełno krwi? I obrazek i ktoś po ścianie przyszedł do wanny? Czemu ja się bujam cały? O nie, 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 nie chcę po ciemku. Wyłącz wodę, głupcze. No nie da się. W ogóle w lustrze jest coś innego. Jakaś głowa tam jest w ogóle. Jak włączam latarkę, to znika. I za mną tej głowy nie ma w ogóle. W ogóle odbicie lustrzane jest to jakieś takie... Trochę nie tak, jak być powinno. O, kibel też zalał krwią. Czy jestem kobietą? Mam okres? Nie, dobra, to było chamskie. O, dobra. Czemu mój bohater się tak buja dziwnie? Chłopie, przecież nic nie piłeś. Chyba że przed nagrywaniem. To tak pociemniało. Rybki! Rybka zniknęła. Co się stało z rybką? Czapeczka. Coś wziąłem, ale nie wiem co. Mamy te takie do rozmowy z demonami. Popatrzmy, czy coś mi to da. Szkoda, że jest zabugowany i nie widzę, co pokazuje. Zakładam, że to było D, I, E. Daj. Giń. Nie? <laughs> Nie zabijaj mnie. Klucz. Another one is house. Bla, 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 bla. Nie mogę otworzyć drzwi. O, już mogę. Co ty tu robisz? Zamknę drzwi. Otworzę i ciebie już tam nie będzie. Fuck! Mogę go obejść jakoś? O, mogę. Hehe. Co za odgłosy?
Coś biegnie, coś biegnie. Telewizor ktoś włączył. The fuck. The fuck. The fuck, the fuck, the... O! Co to jest i czemu tu leży? Ej, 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 to mi się wcale nie podoba.
Got mail.
Mam maila. Aha, ten... Wyłącz ten głupi telewizor. Dziękuję. Jakąś figurkę znalazłem. Mam maila. I bohater się buja, jakby był pijany. Słaba bateria. Idziemy do łóżka. Nic mi nie zrobisz, chłopczyku, prawda? Wow. Padł, zjechał, nieważne. O, ten też się przewrócił. Co to było? The fuck, the fuck, the fuck. Zamkniemy łazienkę, bo w łazience też są duchy. I pójdziemy spać. To jest genialny pomysł. Nie. Jest cisza. Jakiś postęp. Nie wiem, czy ja mam na coś czekać, czy co? Słyszałem jakiś dźwięk i wcale mi się on nie podobał. 3 lipca. July to jest lipiec, nie? Czemu to jakoś dziwnie świeci? Czemu ja nie mogę kucać? Znowu pada deszcz. Czemu mój bohater znowu się buja? Chopie, ogarnij się. Co to było? Jakieś kliknięcie słyszałem. Chłopczyk tu dalej leży, dobra. O, Michael Jackson. Tego nie widziałem. Aha, to mi ktoś zdemolował, zanim poszedłem spać, tak? To jest poltergeist, jak w tym filmie. Psuje mi mieszkanie. Czemu w niektórych miejscach są te znaczki? Już gdzieś to widziałem. No chyba w łazience było. Co to jest? Tu coś było przed chwilą na ścianie. Widziałem cię. To było graffiti demonów. Na komputerze nic. Pudła. Nic. Chłopczyk przy drzwiach. Nic.
Coś słyszałem. Butelka. Daj mi tą włócznię, będę nią walczył. Co to było? Są jakieś ukryte drzwi. Otwórzcie mi je. Spokój deweloperów. O fuck, przez przypadek wlazłem znowu do góry. Ale teraz jest szansa, że tu coś będzie. To co? Jakaś rura. Potłuczone szkło? Skąd się tu wzięło potłuczone szkło do cholery? Ja wiem, że on jest artystą, no ale bez przesadyzmu. W ogóle o co chodzi w tej grze? Mam łazić i nagrywać, co się dzieje strasznego w tym domu, tak? Super. Więc pytanie, dlaczego się na strychu nic nie dzieje? W ogóle jak stoimy z czasem? 3, 14 minut. Znowu słyszałem jakieś dziwne skrzypienie. Psia karma. Psa to ja tu nie widziałem. Coś słyszę. Czy tu czegoś nie było wcześniej? Mogę wyjść do ogródka? O, mogę! Ja pierdzielę, wystraszyłem się, że coś jest, a to kwiatek tylko. Piękna statuetka. O! <laughs> Ej, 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 ej! Open the door. Ej, to tam dalej jest przybite do ściany, bosko. Fuck, ktoś mnie zamknęło na dworze. Co to było? No ej, demoluj mi. Wow.
Rest in peace, boy.
O, czy ja słyszałem szczekanie psa ducha? Bosko. Ej, czy ja mogę wziąć ten młotek? Nie mogę. Tu coś jest. Woda tu cieknie. Nie, albo pada deszcz. O. Ale tu gdzie stoję nie pada. O, a tu pada. Dziwne. Dobra, wróćmy do środka, tak będzie chyba bezpieczniej. O, już mi duchy otwarły, dziękuję. Co to w ogóle jest? Wow. O, została czyjaś twarz. Zresztą może, jak znam życie, to jest artysta, więc może to jakiś artystyczny obrazek. Gdzieś tu się woda leje.
Dobra. Wyłączyłem wodę. Tu nic nie ma. A, słabo. Czemu to jest... Tam coś leży, jakaś butelka i ten... Czemu te krzesła są na stole? Wcześniej nie były. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, chodźmy szybko do góry. Co to było? Wow. Spadaj. Spać, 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 spać. What the fuck? Zgiń, przepadnij. Mogę mu przywalić czy coś? Nie wiem. Zabiję go latarką. Czemu ja lewituję w sufit? O! Nie. Że co? To było niepokojące.
Hello, my name is Mattel Clark. I'm an artist, and my house is haunted. Lately, things have been going bump in the night. A lot. So I decided to record it and prove I'm not crazy.
Generalnie tak jakby przeszedłem grę, dotarłem do czwartej nocy, do czwartego dnia, kiedy jakiś duchodemono anioł mnie zabił, uciął mi głowę z tego, co zrozumiałem. No i potem była szafka z trofeami i to by było na tyle. Nie wiem, czy wiele... Jesus. Nie wiem, czy wiele więcej bym odkrył tutaj w tym domu. Znowu się pudła ruszają. Ale podobno każdy nowy dzień ma aktywować nowe nawiedzenia, czy jak to by to nazwać. Dobra, sprawdzimy dwie rzeczy. Sprawdzimy strych. I sprawdzę u góry i na dół jeszcze raz i będę już kończył nagrywanie, bo po co to ciągnąć za długo.
No nie, na strychu też nie widzę, żeby coś się działo. Więc możemy zejść z powrotem na dół. A na dole coś mi mignęło przed oczyma. Tu. O, ktoś przewrócił beczkę, ty draniu. To już sztuczkę z tym popiersiem, to się nazywa popiersie chyba, nie? To tą sztuczkę już znamy. Tu nic więcej się stać chyba nie może. Chyba że Michael Jackson żyje. A to w sumie chyba nie byłoby takie straszne. Jakby zaczął śpiewać. Krzesło też już znam. Dziwną głowę znam. Pokój nie będący odbiciem znam. Dobra, stąd już mogę wyjść. O, wyłaź. Ale głowy nie znam. The fuck. The fuck, the fuck. To już znam, to już mnie nie przestraszy, no. Trochę prawie jak Paranormal Activity. Prawie. <laughs> Tu będzie chłopczyk znowu? Nie boję się ciebie. O, mogę przez niego przejść nawet. Coś światło miga, ojejciu, straszne prawie. Was też już widziałem i się nie boję. No, to spadło, to też już widziałem. Nie zrobicie nic, czego by nie widział. No poza tą twarzą w drzwiach. Też już wszystko widziałem chyba. Ale sprawdźmy raz jeszcze. Z tym nic nie zrobię.
Rest in peace, boy.
Z grobem psa nic nie zrobię. Toporkiem mi wezmę. Co to za skrzypienie? Ech, no dobra, no to ja sobie postoję. Zbij szybę, no, czekam. No, szyba.
A, to kabel poleciał mi pod szybę. Wow. Naprawdę.
My battery's running low. I should go to bed and charge it overnight.
Cichaj. No dobra, no to co? No to kończymy to nagranie, co? Bo wiem, że to może wypada, że jestem teraz nieczuły czy coś, ale tego typu gry przerażają tylko za pierwszym razem, przynajmniej mnie. No to co? To tyle. A tak, ty chłopczyku jeszcze chciałeś spaść ze schodów, nie? No to spadaj. Ui. No nieźle, przerażające. Manekin, który spadł ze schodów. To można było napisać wiersz. No nic, dobra, myślę, że nie ma sensu tego dłużej przeciągać. 23 minuty, o kurde, przed chwilą było 18. Dobra, to już z pewnością kończymy. To było na tyle. Trzymajcie się i mów... O, wypowiedzcie się, czy chcecie takie długie nagrania z horrorów, czy wolicie takie krótsze, na przykład 10-minutowe czy 15. To było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej! A teraz mi bateria pada. <laughs>